Hejka kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie na wznowieniu zdrapki Szybkie pięćdziesiąt. Dzisiaj tych zdrapeczek przygotowałam dwanaście, co stanowi nam łączną kwotę dwadzieścia cztery złote, czyli <laughs> tyle, ile będę miała lat w grudniu. <laughs> Tak akurat się złożyło, nie planowałam tego. Miałam wziąć dziesięć, a wzięłam dwanaście, bo miałam dwie zostawić sobie do jakiegoś miksu, ale że tak się złożyło, to zdrapiemy sobie dzisiaj dwanaście sztuk, dwanaście tych zdrapeczek. No, zdrapeczka po dwa złote. Zasady takie same jak wcześniej, tylko inna szata graficzna. Mam nadzieję, że będziecie trzymać za mnie kciuki bardzo mocno. Dzisiaj mam takie inne paznokcie cytrynkowe. W dalszym ciągu zapuszczam tego paznokcia, ale to mniejsza z tym. Nie jest to teraz temat paznokciowy. Bierzemy się za drapanie zdrapeczek i sobie je tu zbieramy do kupy i lecimy. Troszkę sobie statyw tutaj teraz ustawię. Zbliżę Was przede wszystkim tutaj, żebyście lepiej widzieli. I co? I trochę może sobie jeszcze zaświecimy. A, zaświecimy sobie. A co tam? Dobra, to bierzemy się za drapanie. I tak, szukamy oczywiście trzy takie same kwoty. Zobaczymy, co nam tutaj ta wznowa przyniesie. I mamy tak sto, pięćset, pięćdziesiąt tysięcy, sto po raz drugi, pięćdziesiąt po raz drugi i pięćdziesiąt tysięcy również po raz drugi, czyli wszystko nam się powtórzyło, a nie ta pięćdziesiątka, nie wiem gdzie ja ją widziałam <laughs> po raz pierwszy. Była jednak cztery, pięćset, a te pięćset jest po raz drugi i tutaj mamy dwa. Czyli tutaj nie mamy wygranej. Zobaczmy jeszcze w bonusie, czy znajdziemy jakąś kwotę. Mamy tutaj sztabkę, także zaczynamy sobie pustaczkiem, niestety. Następna zdrapeczka. Te numery tak jakoś od końca szły. Tu mamy dwadzieścia trzy, tam było dwadzieścia sześć. I mamy tak pięćset pięćdziesiąt tysięcy, stówkę, cztery złote, dwa złote, sto złotych, cztery złote po raz drugi, pięćdziesiąt złotych i pięćdziesiąt tysięcy. W bonusie mamy diament, także zdrapeczka również jest pusta. Powiem Wam, że nie pokładam jakiejś wielkiej nadziei w tej zdrapce, tak jak zazwyczaj nigdy nie pokładam nadziei w takich zdrapeczkach za małe kwoty. Chociaż zdrapka ta za złotówkę na szczęście mnie zaskoczyła na premierze.
Że dała mi naprawdę wygrane powyżej zwrotu, tak? Że i tam i dyszka wpadła i pięć złotych, także naprawdę zaskoczyła mnie ta zdrapka. Tutaj na razie wszystko oczywiście pusto, zdrapujemy sobie kwotę. I na razie, czy coś nam się podwoiła, nam się stówka. pięćdziesiąt tysięcy nam się podwoiło. I tutaj cztery złote, także tutaj mamy pusto. W bonusie mamy diament. Czekajcie, może Was jeszcze trochę przybliżę do tej zdrapki. O, teraz będzie może trochę lepiej widać. I tak, i literki kontrolne to Z, C, L, czyli literki kontrolne są różne. Następna zdrapeczka z numerem dwadzieścia dwa. I mamy tak, pięćset złotych, pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, pięćdziesiąt tysięcy, dwa złote, pięćdziesiąt złotych, cztery złote, sto złotych i cztery złote. W bonusie... <gasps> Wow! pięćdziesiąt złotych mamy w bonusie! <laughs> Ale super! Mamy pięć dyszek, mamy, mamy L L L. Świetnie, no i, no i super. <laughs> pięć dyszek nam wpadło. Zdrapka z numerem dwadzieścia dwa, taki niepozorny, niepozorny numer na pięćdziesiąt złotych. <laughs> Kurczę, szybkie pięćdziesiąt i faktycznie udało się szybkie pięćdziesiąt strzelić. Świetnie! pięćdziesiąt złotych w bonusie. Ekstra, także już jesteśmy na plusie, a jeszcze mamy tyle zdrapek do wydrapania. Strasznie się cieszę. Super, odkładamy do wygranych, także nazwa adekwatnie. U mnie nazwa się sprawdziła. <laughs> Super, wybaczcie mi, że ja się tak cieszę, ale nie spodziewałam się, kompletnie się tego nie spodziewałam. Zresztą wygranych nigdy się nie spodziewamy. Ale wiecie, tak akurat podeszłam na luzie bardzo do tej premiery, bez jakiejś większej spinki. A tutaj proszę. <laughs> Super. Poczekajcie, bo tutaj tak, czwóreczka razy dwa, stóweczka razy dwa, pięćdziesiąt razy dwa i po raz ostatni, co my tutaj mamy? pięćdziesiąt tysięcy, a w bonusie mamy worek. Że mamy wór. C i W. Dobra, ale fajnie wyciągnęłam z tej paczki pięć dyszek. Bardzo się cieszę, w końcu nazwa adekwatna. <laughs> Jak szybkie pięćdziesiąt, tak i się udało. <laughs> Super. I mamy tak pięćset, cztery złote, pięćdziesiąt tysięcy, dwa złote, dwa złote i dwa złote, także dwójeczka nam tutaj wpadła, zdrapeczka nam się zwróciła chociaż. pięćdziesiąt tysięcy i pięćdziesiąt złotych to już raczej pewnie tu nic nie będzie więcej. Dukat. I tak, mamy tutaj Z, Z, Z. Także wpadło nam tutaj ładnie dwa złote. Zdrapeczka się zwróciła, także powiększa nam dzisiejszy wynik i tak, który jest już na plusie. <laughs> No i dobra, lecimy dalej. Drapiemy te ładne pliki pięćdziesięciozłotówek i mamy tak cztery złote, pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych po raz drugi, pięćset złotych, ale powiem wam, jak już zaczęło się to odkrywać, to mi się gorąco zrobiło. cztery złote po raz drugi, dwa złote, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi i pięćset złotych po raz drugi, czyli mieliśmy tutaj dwa razy i tutaj dwa razy i tu dwa razy i tu dwa razy. <laughs> A w bonusie jest diamencik, także niestety tu jest pusto. Jeszcze nam zostało tutaj kilka zdrapek, także jeszcze może nam się tutaj wynik polepszyć, ale i tak jest super. pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, pięćset złotych po raz drugi, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi, cztery złote, pięćdziesiąt złotych, o, po raz pierwszy pięćdziesiąt złotych się pojawiło, sto złotych, dwa złote i po raz drugi sto złotych, a w bonusie mamy dukaty, H W, różne literki. Następna zdrapeczka z numerem szesnaście. No to patrzymy, drapiemy sobie te ładne pliki i mamy tak sto, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, cztery złote, cztery, dwa, pięćdziesiąt złotych i pięćset złotych po raz drugi, a w bonusiku jest worek. Litereczki kontrolne mamy różne, pusta zdrapeczka, dużo tych pustaków, ale jak już się trafiła jedna taka, to się bardzo cieszę. I mamy tak pięćset złotych, pięćset złotych, cztery złote, dwa złote, cztery złote po raz drugi, pięćdziesiąt złotych. Tu mamy stówkę, pięćdziesiąt tysięcy i pięćdziesiąt tysięcy. Jak ktoś wygrał te pięćdziesiąt tysięcy, to musiał się naprawdę ucieszyć. Worek, tylko oczywiście yy, takich wygranych Wam życzę. Tu mamy różne literki. Przedostatnia zdrapeczka teraz z numerem dziewiętnaście.
I mamy tak, cztery złote, pięćset złotych, dwa złote, pięćdziesiąt złotych, cztery złote po raz drugi, pięćdziesiąt złotych po raz drugi, stówka, stówka i pięćset, czyli wszystko, co tu było, to nam się podwoiło niestety tylko. W bonusie dukaty i tu mamy literki kontrolne różne. L W. No i ostatnia zdrapeczka w dzisiejszym odcinku z numerem dwadzieścia. I lecimy. Mamy pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt złotych, dwa złote, stóweczka, cztery złote, cztery złote, dwa złote i dwa złote. Także na koniec jeszcze zdrapeczka nas tutaj uraczyła wygraną. W bonusie jest sztabka, a tutaj mamy Z Z Z. Także jest wygrana zdrapka na sam koniec, super pozytywnie. Więc tak, <laughs> ogólnie jest ekstra, pomimo tych pustaków, tej góry pustaków, ale ona nas tutaj nie interesuje. Zróbmy miejsce dla wygranych. Piękny tutaj rarytas naszego dzisiejszego odcinka. Przypomnę, że wydałam na dzisiejszy odcinek dwadzieścia cztery złote, a udało mi się wygrać. Tutaj mamy pięćdziesiąt, dwa złote i dwa złote, czyli pięćdziesiąt cztery złote na dwadzieścia cztery złote wydane. Także jeszcze jestem trzydzieści złotych na plusie, także bardzo się cieszę. No tutaj <laughs> udało się, udało się ustrzelić te pięćdziesiąt złotych, także naprawdę świetnie. Trzy zdrapeczki wygrane, ale w tym taki rarytas, więc jak najbardziej udana premiera, z której jestem bardzo zadowolona. Takie szybkie pięćdziesiąt to się przydaje i takiego Wam życzę <laughs> każdemu z Was, każdej serdecznej, dobrej duszyczce. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, życzę Wam milutkiego dnia i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym zdrapkowym odcinku. Zostawcie proszę łapeczki w górę, buziaczki, pa pa!
Stay high for the most of time. Meet a stranger, jump right in your car. Waking up on your sofa, next to half-filled bottles from last night. I don't.